Witam serdecznie. Zapraszam na filmik z przepisem na przepyszne, aromatyczne, puszyste i wilgotne ciasto z dyni. Przepis jest prosty, a ciasto jest idealne na jesienny podwieczorek do dobrej filiżanki herbaty. Ciasto dyniowe lubią dorośli i dzieci. Zapraszam! Do przepisu polecam wykorzystanie dyni z zieloną skórką. Taka dynia jest mało wodnista. Blendujemy 270 g surowej, pokrojonej w kostkę dyni. Blendujemy z olejem 150 g oleju słonecznikowego. Można go zastąpić taką samą ilością rozpuszczonego masła. Miksujemy przez chwilę, aż otrzymamy gładką masę. Do dużej miski wsypujemy 220 g cukru i wbijamy 3 jajka w temperaturze pokojowej. Miksujemy przez kilka minut, aż otrzymamy gładką, puszystą, jasną masę. Na boku przesiewamy 300 g pszennej mąki z proszkiem do pieczenia. Do masy z jajek i cukru wsypujemy połowę przesianej mąki i mieszamy. Następnie dodajemy skórkę startą z jednej pomarańczy i dodajemy połowę puree z dyni i mieszamy. Wsypujemy pozostałą mąkę, mieszamy i na koniec dodajemy resztę puree z dyni. Miksujemy. Masa jest dobrze wymieszana, jest puszysta. Połowę ciasta przelewamy do foremki dokładnie natłuszczonej i posypanej mąką. Do reszty ciasta wsypujemy 25 g gorzkiego kakao.
I mieszamy. Pod koniec wlewamy 2 łyżki wody i dalej mieszamy na gładką masę. Na jasne ciasto wylewamy ciasto kakaowe. Ciasto pieczemy przez około 50 minut w temperaturze 175 stopni. Na dolnej półce piekarnika. Tak wygląda upieczone ciasto. Wyciągamy je z foremki, kiedy jest już zupełnie zimne. Ciasto z dyni możemy posypać cukrem pudrem. Można je także polać polewą czekoladową. Ciasto z dyni ma piękny kolor. Jest puszyste i wilgotne. Ciasto z dyni jest bardzo lubiane przez dzieci. Jest delikatne w smaku i mięciutkie. Idealne na smaczne śniadanie lub podwieczorek. Bardzo polecam Wam ciasto z dyni i z kakao. Jeżeli spodobał Ci się ten przepis, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania lajków i komentarzy. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao, ciao!